Co niektórzy chcą likwidować Ministerstwo Sportu, a ja jestem dumny z tego, w jaki sposób Ministerstwo Sportu funkcjonuje, w jaki sposób pracujemy z polskimi związkami sportowymi. Jesteśmy bardzo dumni z ich wszystkich osiągnięć, bo ostatnie tygodnie to naprawdę wielki powód do dumy, czy to jeżeli chodzi o Polski Związek Kajaków, czy to jeżeli chodzi o naszych wioślarzy, czy naszych fantastycznych siatkarzy. Też prowadziliśmy taką nową zasadę, że wielcy sportowcy, którzy przychodzą odebrać gratulacje w Ministerstwie Sportu, na dole witani są przez wszystkich pracowników Ministerstwa Sportu, bo zawsze to powtarzam, że naszym obowiązkiem jest to, aby polski sportowiec mógł tylko i wyłącznie koncentrować się na treningu, a naszym obowiązkiem jako ministerstwa i wszystkich tutaj, którzy są ze mną, jest przygotowanie w taki sposób działań, aby po prostu nie, nie musieli się niczym, niczym przejmować. I, i myślę, że w taki sposób się to dzieje, chociażby ostatnie, ostatnia wizyta pani Zwolińskiej, pana prezesa, gdzie też przekazaliśmy informację, bo za chociażby ostatni rok polskie kajaki uzyskały wsparcie z Ministerstwa Sportu, czyli nas wszystkich, szanowni państwo, przecież to są nasze pieniądze z naszych podatków. Kwota trzydzieści, trzydzieści milionów, trzydzieści milionów złotych i też chcę to, chcę to, żeby to wybrzmiało, jeżeli chodzi o przygotowania naszej kadry. Te, te pieniądze są zabezpieczone, to jest w przyszłym, w przyszłym roku. Zresztą wczoraj była bardzo ożywiona dyskusja budżetowa, więc nie chciałbym tego, panie przewodniczący, powielać. Te środki są zabezpieczone i one są na podobnym, podobnym poziomie jak w tym roku.